Cześć. Z tej strony UltraWarsPl i zapraszam was na Beyond Two Souls.
Jodie, moja księżniczka. O, niech ci się tylko przyjrzę. O, kurczę, wyrosłaś na przepiękną kobietę. No i jak zawsze urocza. Zagubiona, smutna, jak przy pierwszym spotkaniu.
Nie wyobrażasz sobie, jak tęskniłam.
A jak Aiden? Mhm. O tak. <laughs> Miło cię widzieć, brachu.
Przejdziemy się?
O tak. Martwię się. Szukają cię.
Musiałam uciec. Nie miałam wyboru. Mówiłeś komuś, że dzwoniłam?
Nie. No co ty? Nawet Nathanowi. <laughs> Miałbym kłopoty, gdyby ktoś się dowiedział o tym spotkaniu.
A Nathan?
O, awansował. Został szefem DPA. <laughs> Od naszych czasów zrobił oszałamiającą karierę.
A jak tam badania infrawymiaru?
O, DPA włożyło miliony w nowy kondensator. Najpotężniejszy ze wszystkich. Oczywiście nie byłoby to możliwe bez wsparcia armii.
A czy udało ci się czegoś dowiedzieć?
W dniu twoich narodzin niejaka Nora Gray urodziła dziecko w szpitalu DPA. Przyszło na świat martwe.
Co jeszcze o niej wiesz?
Niewiele. Wiem, że jakieś 20 lat temu uczestniczyła w programie badawczym DPA. Ona też miała dar.
A ojciec? Coś o nim wiadomo?
Nazywał się Jonathan Nichols. Zmarł wcześniej. Na zawał. Tyle znalazłem.
A gdzie ona jest teraz?
Zamknięto ją w szpitalu psychiatrycznym. Niedługo po porodzie. Według akt ona nadal tam przebywa.
Moja matka jest w szpitalu? Od 24 lat? Ale dlaczego? Co się stało?
Nic więcej nie wiem. Przykro mi.
Muszę tam pójść.
Jodie, wiem, co czujesz, ale ona jest bardzo chora. Możesz nie dostać odpowiedzi, których szukasz.
Nie szukam odpowiedzi. Chcę ją zobaczyć. Nie rozumiesz tego? To moja matka. Może spojrzę na nią i wreszcie zrozumiem, kim jestem.
Jodie, to jest bardzo silnie strzeżony obiekt DPA, a ciebie szukają. Wszystkie istniejące służby w tym kraju. Nie uda ci się tam nawet dostać.
Muszę się z nią zobaczyć i koniec. Cole, naprawdę dużo ryzykujesz, pomagając mi. Dziękuję ci.
Hej! Chyba nie sądzisz, że puszczę cię tam samą, co? Coś mi tutaj śmierdzi. Zero strażników. Pusty parking. Nie podoba mi się to.
Jeśli nie wrócę za pół godziny, odejdź.
Nie będę siedział w samochodzie.
Cole, poczekaj!
Spróbuj być grzeczna. To zawsze działa.
Witam. Przyszłam odwiedzić Norę Gray.
Mogę zobaczyć upoważnienie?
A może udałoby się tym razem bez upoważnienia? Może jakoś... Na pewno się jakoś dogadamy.
Przykro mi, wszyscy goście mają obowiązek okazać upoważnienie.
A w której ona jest sali?
Dowiem się. Znalazłam. Nora Gray, 7. piętro, sala 43.
Dobrze nam idzie. Co teraz?
Aiden, otwórz jakoś te drzwi. Kurwa. Musisz odwrócić uwagę strażnika.
Ochrona. Halo, słucham.
Dobra, Aiden. Teraz otwórz drzwi. Dalej.
Chyba nas nie widział.
Musi tu coś być.
O, jest zbyt daleko.
O Jezu. Bardzo boję się wariatów. Znajdźmy salę 43 i chodźmy.
43. Znalazłem ją!
Świetnie.
Jestem tutaj. Zaczekam tu. Jodie. Jej stan może być ciężki. Może cię nie rozpoznać. Może tam nie wchodź.
Mamo, to ja. Jodie. Jestem twoją córką. Jestem twoją córką. Pomóż mi, Aiden.
Bardzo dobrze, Nora. Matka i ojciec, oboje z takim darem. Zdajesz sobie sprawę, jak ważne jest to dziecko? Nie jesteś w stanie, Nora. Pozwól nam się wszystkim zająć. Tak będzie najlepiej. Wiesz to.
To moje dziecko! Oddajcie ją! Zmieniłam zdanie! Nie oddam jej!
Szybko, zastrzyk!
Proszę, chcę ją zobaczyć!
Zabrać stąd dziecko!
Proszę, pokażcie mi ją! Moja córka! Muszę ją zobaczyć!
Być może rozwinie jakieś nadprzyrodzone zdolności. Powiadomcie nas, jeśli wydarzy się coś ciekawego. Zwiększyć dawkę. Dopilnujcie, żeby nie odzyskała przytomności.
Przepraszam. To moja wina. O co ci chodzi? Co chcesz mi pokazać? Zniszcz to, Aiden! Natychmiast!
Moja córeczka. Moja córeczka. Bałam się, że cię już nie zobaczę. Tak bardzo tęskniłam, Jodie. Tak mi cię brakowało.
Co się stało? Co oni ci zrobili?
Środki, które mi dali, jestem tu uwięziona. Nie mogę nic zrobić. Muszę to przetrwać.
Mamo, wyciągnę cię stąd. Uwolnię cię.
Jest za późno, Jodie. Za późno. Kocham cię. Kocham cię ponad wszystko. Nic tego nie zmieni.
Mamo!
I wiem, co tu się stanie, dlatego.
Przykro mi, Jodie.
Dobra.
Najpotężniejszy kondensator w historii. Niezwykły, co?
Nathan!
Jodie, jak dobrze cię widzieć. Trochę się martwiłem, że coś ci się stało. Schudłaś. Blado wyglądasz. Ale jesteś cała. Chodźmy do mojego biura. Proszę, usiądź sobie. Jak się czujesz?
<laughs> Dochodzę do siebie, ale głowa mnie jeszcze trochę boli.
Jest mi naprawdę przykro, że oberwałaś. Wiesz, oni nie chcieli, żebyś użyła Aidena.
Jak mnie znaleźli?
Nie wiesz, że śledzili cię od dnia ucieczki. Chcieli cię zabić. Ale przekonałem ich, żeby się wstrzymali i poobserwowali cię.
A gdzie jest Cole?
W domu bezpieczny. Wiem, że próbował ci pomóc. Nie martw się, nie poniesie żadnych konsekwencji.
Co się stało z moją matką?
Nora była niestabilna. Uznali, że mogłaby zrobić krzywdę sobie i dziecku.
Nigdy by mnie nie skrzywdziła.
Nie chcieli ryzykować. Co prawda pracowałem wtedy w DPA, Jodie, ale dopiero po latach odkryłem, co się stało.
Czemu zataiłeś prawdę o mojej matce? Oszukiwałeś mnie przez tyle lat.
Próbowałem ci powiedzieć. Ale jak powiedzieć dziecku, że jego życie to fikcja? Więc opiekowałem się tobą. Kochałem cię. I próbowałem chronić, jak tylko mogłem.
I co teraz? Oddasz mnie w ręce CIA? To jest twój plan, Nathan?
Sprowadzili cię tu, bo chcą, żebyś coś dla nich zrobiła. Powinnaś pójść z nimi na współpracę.
Pomóc im? Mam pomóc ludziom, którzy zabrali mi matkę i szansę na normalne życie? Słuchaj, jeszcze im mało?
Wiemy, że kolejne państwo odkryło infrawymiar. Myślą, że można nad nim zapanować. Nie zdają sobie sprawy, że igrają z ogniem. Wiesz, co by było, gdyby pojawiły się tutaj istoty, Jodie?
A co ja mam z tym wspólnego?
Ponieważ ty znasz infrawymiar jak nikt inny.
To sprawa CIA. Niech oni się martwią.
Proponują ci układ. Zrób, o co proszą, a dadzą ci spokój.
Kłamstwa.
Wiesz, co nam grozi, jeśli ktoś otworzy przejście, Jodie? Prawdziwa apokalipsa. Ty jesteś w stanie temu zapobiec.